I rozpoczynamy tegoroczny kolejny trip po jeziorach. Znów w planie 5 jezior, ale tym razem mamy 3 dni. W zeszłym roku były 2. I tym razem troszkę dalej okolice Pojezierza Brodnickiego chyba? Chyba tak. Ale okolice, nie tylko samo Pojezierze. Dzisiaj jezioro Górznieńskie? Nie wiem, będzie napisane. Wybrałem je głównie z tego względu, że jest tu wieża do skoków do wody. Chyba z jakichś 5-6 metrów najwyżej da się skoczyć. Rzadko spotykane w Polsce. Woda chyba 23 albo 24 stopnie. No minus jest taki, że dziś tu ma być 26 stopni i jest sobota, więc ludzi jest sporo. Tutaj dzisiaj kotwiczymy i tutaj chillujemy prawie cały dzień. Aha, i może nie dodałem, ale wstęp na tą plażę jest płatny, 5 zł od osoby dorosłej. Można też wypożyczyć leżak za 6 zł, rowerek i tak dalej, i tak dalej. Ale sam wstęp również jest płatny. Jeszcze nie wlazłem do tej wody. No ale co tu będziemy nagrywać z wody? No parę moich skoków pewnie. I tyle. Supa tu chyba nie będę rozstawiał. Jutro może. Przenieśliśmy się, bo tam gwarno, dużo ludzi, a tu przy przebieralniach totalne zadupie, cień. Fajna miejscówka. Myślę, że będziemy mieć tu względną ciszę i spokój. Więc tak wygląda nasza miejscóweczka.
O, Kasia jak się zajada.
Więcej tego trochę niż sera.
I burgerek wlatuje i jeszcze pani mi dała ostry sos. Bo na pół z Kasią jemy, to se później poleję. Fenomenalny obiekt na tym jeziorku. Woda 23,5 stopnia, świetna skocznia, no. Dla mnie deluxe, spędziliśmy tam 5 godzin. A teraz chcę iść po raz pierwszy w życiu na park linowy. Jeżeli to się powiedzie i uda mi się to nagrać, to będzie to osobny film. Nie wiem, czego się spodziewać, bo nigdy nie byłem na parku linowym. Hotel Kalchem. Mamy długi weekend, znaczy jest z soboty na niedzielę. 290 zł za noc, za dwie osoby ze śniadaniem. W tym hotelu jest też opcja basenów, jacuzzi, sauny, groty solnej, ale to jest dodatkowo płatne i wychodzi na to, że trzeba jakby od razu za dwie osoby zapłacić. A Kasia nie będzie brać udziału w takich akcjach, więc chyba też odpuszczę, no bo 370 zł, czyli 80 zł, czyli 4 dychy. Chyba że spytam, czy chociaż 4 dychy dawać, jak ja tam pójdę na chwilę. To chyba się nie spyla. No tak czy siak na dwie noce mamy taki nocleg za 580 zł. 19:30, spontanicznie wyruszyliśmy jeszcze 3 km z hotelu na jezioro Jankowko na zachód słońca. Powinien być fajnie widoczny, no mniej więcej nad taflą wody chyba. No zobaczymy, jak to będzie. No i może wykorzystam sytuację i bonusowo jeszcze wskoczę do jeziorka nieplanowane. Skoczyć, Kaśka? Kaśka się nażarła kebabów. Zobaczcie. Zobaczcie, nie jedzcie kebabów, pizz. Kaśkę zostawiłem trochę samopas i o. Bęben wywaliło ponad skalę. Tu jest takie jakieś gminne miejscówka, jest przebieralnia, jest to i to i średnim stanie, są takie ławeczki i jest taki pomościk z plastiku. O, i właśnie o to nam chodziło.
I spójrzcie sami, na co mi jakieś baseny, czy groty solne, czy inne pierdy, jak tu. Matka natura mi daje najpiękniejsze, co może być. Kończymy ten pierwszy dzionek takim granatem 1 litr litewskim. Bistrampolio Lager z browaru Akustajos Bavarios Craft Beer. Mam nadzieję, że mi nie wykipi. Jutro bardziej objazdowo, w planie są 3 jeziorka. Ma być zimniej, 21 stopni i chyba słońce. Dziś drugi dzionek, chłodniej, 21 do 22 stopni, małe chmury, słońce, czuć, że chłodniej. Zaczynamy od Brodnicy, czyli taka brama do Brodnickiego Parku Krajobrazowego. Niestety wczoraj zacząłem kichać wieczorem, a później mi zawaliło zatoki i nos. I noc była ciężka, bo musiałem spać na plecach. Nie mogłem, musiałem oddychać przez usta. Teraz już jest lepiej. No więc zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. I co jeszcze? Ale w razie czego w aptece trzeba coś kupić, żeby na noc się już tak nie męczyć. Ale to nieważne. Myślę, że skok do jeziora uleczy mą duszę i ciało. Nie?
Proszę mi później nie narzekać, nie będę tego wysłuchiwać, jak będziesz sapał mi nad uchem. Ale czego?
Kebab zszedł, ale Kaśka dopakowała dzisiaj giga śniadaniem, więc jej stan się nie zmienia. Powiedziałem pani objawy i poleciła mi takie coś. Aż 120 mg pseudoefedryny i 5 mg tego pierwszego.
6 tabletek, 22 czy 1 zł. Czyli dość dużo, no ale ma działać. My trafiliśmy nad jezioro Niskie Brodno w Brodnicy. Dość ciekawy pomost łączący dwa brzegi jeziora. Tutaj z boku chyba nieczynna zjeżdżalnia, już tknięta zębem czasu. Samo kąpielisko, zakaz skoków do wody, na główkę. I tam pomost łączy oba brzegi jeziora. Dość duża plaża, boisko do siatkówki, boisko do tenisa, kort do tenisa, jakaś knajpa. No nie wygląda to tak źle. Czystość wody podobna jak wczoraj, czyli tak no niespecjalnie do kolan. Przejrzystość. Ale nie wygląda źle ta woda. Po drugiej stronie jeziora także jest kąpielisko, jest także plac wodny dla dzieci. Jest także normalnie z drabinek. I to nie głęboko, tu jest metr. Są tu leżaki, są tu jakieś miejsca dla ratowników, jakiś taras. Chyba w nocy jest to jeszcze podświetlane. O, tu jest jakaś chyba ta wspinaczkowa. Tu się możecie wspinać i w razie czego to spadniecie do wody bezpiecznie. I z tej strony już nie ma plaży, wejście tylko z mola. Więc jak chcecie plażę, to pomościkiem przez jeziorko i na drugim brzegu jest. Bardzo fajnie to zorganizowane. Wychodzi na to, że do tego akwenu można skakać do wody, nawet stamtąd chyba. Natomiast znaki są tu na zewnątrz, a tam chyba w ogóle nie można. No i tutaj planowo także miałem dzisiaj wskoczyć do jeziorka, no ale z powodu tych problemów z zatokami jednak odpuszczę, bo chciałem poskakać z mola, a dzisiaj raczej odpuszczę te skoki do wody. Nie mówię, że do wody nie wejdę, bo pewnie wejdę, ale nie tutaj raczej. Wczoraj było dodatkowe jeziorko przy tym zachodzie słońca, więc dzisiaj możemy to pominąć. Pojedziemy w trochę dziksze rejony, co nie zmienia faktu, że myślę, że ten ośrodek ma potencjał i warto tutaj skoczyć, bo jest spoko, ale dzisiaj bardzo wieje i nie jest wcale tak gorąco. Więc miejsce z potencjałem, miejsce z cyklu tych, do których chętnie bym zajrzał jeszcze w swym życiu. A tu płycizna dla dzieci. Są i liny do siedzenia, siatka. Tam taka ala skocznia. Zjeżdżalnia dla dzieci małych. I plac zabaw dla dzieci. To wychodzi na to, że tą ściankę to można sobie wejść, wiecie, tak przejść tak wzdłuż nad wodą. I tam się kończy.
Jesteśmy nad jeziorem Sosno. Wieje tak, że zrobiło mi się zimno, siedzę w bluzie. Woda wydaje się bardzo czysta, może nawet najczystsza. Troszkę ludzi jest, nie będę ukrywał, że nie. A samo jeziorko również robi pozytywne wrażenie. No, może tu wejdę zaraz do tej wody i będzie to kąpiel oczyszczenia, Kaśka. Co myślisz?
Kąpiel odbyta.
Kąpiel oczyszczenia na moje...
A ty się tu będziesz kąpał?
No tak!
Ten wiatr?
Kąpiel oczyszczenia. Mówi ci to coś?
Ja ci na leki nie będę dawać.
<laughs> Już kupione. Ziemia jest zimna, ale woda? Człowieku, jak w wannie.
No, ciepła. No ale to się chyba tylko tak wydaje.
Nie no, ciepło jest.
Się chyba tak wydaje.
Cieplejsza niż powietrze, bo pewnie ma z 23, 24, a jest 21. Wczoraj było cieplej, ale woda była taka sama. Naprawdę mamy tu ciepłą wodę. Muszę wam powiedzieć szczerze. Gdyby nie wiatr, to byłoby luksus. Woda jest cieplejsza niż powietrze. Na moje oko 24 to minimum. Kąpiel oczyszczenia. Na zatoki mam to. Chwilę tu pochillujemy i lecimy dalej. Miejsce dość urokliwe, no ale dzisiaj warunki dość kiepskie. Jak tu przyjechaliśmy, to był cień i tak stwierdziłem, ale jak wyszło słońce, ta woda tak nabrała kolorku. Naprawdę to zupełnie jakby odmieniło to miejsce. Jest tu naprawdę ładnie, ludzi trochę jest. Przyjechaliśmy do smażalni na obiad, na rybkę, na pstrąga chyba. A tu jezioro Warzym. Ale żeby plażować tu, gdzie ta knajpa, to 5 zł. Parking 10 zł, ale za płotem 0 zł. Jesteśmy nad największym jeziorem Pojezierza Brodnickiego, jezioro Wielkie Partęczyny.
I miałem tu takie miejsce na dzikusa, ale jest jeden problem, że jesteśmy tu późno, jest po 16, a to jest zachodni brzeg, czyli słońce jest tam, czyli będzie tu cień. Więc chyba to miejsce nie wypali. Musimy iść gdzieś na wschodnie wybrzeże tego jeziora. Oto miejsce, które miałem na myśli. No jest tu nawet słońce, troszkę w plecy, ale samo wejście do wody jest średnie. Tutaj widzicie, owady żerują, te nawodne. No tu jest wprawdzie płytko, ale tu pewnie zaraz są habazie, co widać zresztą tu. I nie jest tu spokojnie, bo naprzeciwko jest plaża główna i słychać muzykę z niej. Więc rezygnujemy z tego miejsca. Spróbujemy chyba odbić. Tam gdzieś jest jeszcze mini plaża. Nie zawsze największe znaczy najlepsze. Tak też było z tym największym jeziorem Pojezierza Brodnickiego, gdzie nie udało nam się znaleźć ciekawej miejscówki. Albo prywatne, albo ta główna plaża, albo słabe dojście do jeziora, więc wróciliśmy tu, gdzie kończyliśmy wczoraj, bo tu był ładny zachodzik. I tu już chyba nie będę wskakiwał, ale sobie może popłynę na supie. No i tak kończymy ten dzionek. Kasia, co teraz podjadłaś? Przyznaj się.
Piwko arbuzowe piłam
Chipsy?
i chrupki keczupowe.
No, cię wybebziło.
Kończymy ten dzionek i dziś nic nie poszło <laughs> tak, jak miało pójść. Zupełne zmiany planów spontanicznie, ale czy to ważne? Jutro też jest dzień, więc do jutra. Dotarliśmy do Lidzbarka. Nasz chyba ostatni cel podróży. Dzisiaj wracamy, poniedziałek. A pogoda się skiepściła. Tak prognozy się zmieniały na coraz gorsze im bliżej wyjazdu, no i skończyło się na 19-20 chmury i czasami nawet lekko mży. Więc raczej dziś bez kąpieli, ale pochodzimy, może się przepłyniemy czymś po tym zbiorniku. A tutaj mamy takie malutkie jeziorko wlewskie, właściwie trochę jak staw, które jest połączone kanałem z jeziorem Lidzbarskim, tym dużym. Znaczy no dużym, no takim większym. O. Piękny plac zabaw dla starszych i młodszych. Jeden z fajniejszych w Polsce, jaki widziałem. Darmowe oczywiście. Tu jest taki pomościk. Tam jeszcze wieża widokowa, na którą może później... Nie wiem, dobrze wam pokazuję? A tu. Którą może później pójdziemy. I jezioro jest takie długie. Tu już raczej się nie poszerza. Tam jest drugi brzeg. Tyle, że jest dość długie w tamtą stronę, a tam już widać kąpielisko. I dotarliśmy na plażę. Mamy 3 boiska do siatkówki plażowej. Mamy budki z lodami, nawet czynna jedna. A są 3 chyba, albo 2. Tam chyba jakaś knajpka z tarasem. Jest zjeżdżalnia, ale wlatuje się do normalnej niecki, a nie do jeziora. To trochę lipa. Tu chyba jest dla dzieci. Jest ten pomost do skakania. No, nie podoba nam się jednak to miejsce, bo jeżeli za kibel chcą 2 złote, to już słabo to wygląda. Tu nawet nie chodzi o pieniądze, tylko lepiej wziąć za wstęp na plażę i z tego utrzymać kible, niż za sam kibel, gdzie no nie wierzę, że wszyscy płacą, więc i tak robi się syf. Nie dość, że są znaki, to dopiero przy ostatnim znaku, przy samym kiblu jest informacja, że klucz w barze i trzeba się teraz wracać. Ale żenada. Oj, Lidzbark, zrobiliście to naprawdę bardzo źle. Dodam jeszcze, że parking również jest płatny i to 20 zł, co wydaje mi się dość sporo jak na takie miejsce. Samo miejsce dość ładnie zrobione, ale no za ten kibel to już po prostu nie jest to miejsce, do którego chętnie wrócę. Jest tutaj też park linowy, ale to taki bardziej dziecięcy chyba. I chyba dość tani, ale nie wiem.
Kolejny minus to wydzielone strefy do pływania. Wydaje mi się, że na takich akwenach to jest bez sensu, ale może się mylę. Rzadko spotykane. Woda brudniejsza niż we wszystkich, których do tej pory byliśmy. Nawet mocno bym powiedział. Spójrzcie sami, jak to wygląda. Żur. Naprawdę to już w okolicy Bełchatowa jest chyba czystsza albo... No i trzeci minus, nie wiem czemu, ale tu jest też zimniejsza woda. Gdzie tam, gdzie do tej pory bywaliśmy, miała zazwyczaj około 23-24 stopni, tak tu ma około 20-21. Zresztą mam miernik. Zresztą sprawdźcie sami, o, 21 stopni. I tutaj także jest wieża do skoków i tutaj już były podane wysokości na stronie lidzbarskiej i ta wyższa ma 4 metry. Moim zdaniem jest to niżej niż było tam, gdzie byliśmy pierwszego dnia. Moim zdaniem jest to środkowa wysokość tam, gdzie byliśmy pierwszego dnia. Ale muszę wejść na górę, żeby to powiedzieć z pełną świadomością. I tu są te 4 metry. Tak. Zdecydowanie niżej. Tak więc w tym górznie no to jest gdzieś środkowy poziom z tego górzna. Czyli w górznie było co najmniej 5 metrów. No ale ryby są, chyba okonie. Odnaleźliśmy lepsze miejsce w Lidzbarku od głównej plaży. Woda jest zimniejsza prawdopodobnie z tego względu, że tu jest rzeka Wel i ona przepływa przez to jezioro. Więc to jest prawdopodobny powód, dla którego tu jest tam 3 stopnie mniej. Ale tu z tej strony naprawdę zobaczcie, jaka różnica. Tam, gdzie byliśmy, syf, żółta woda, a tu już elegancka, przejrzysta. No a jakby było cieplej, by tu chętnie bym tu ponurkował.
Podsumowując, w kąpielisku w Lidzbarku to lekki niewypał, naszym zdaniem. I pogoda dziś to także lekki niewypał. To znaczy temperaturowo nie jest źle, bo jest około 20 stopni. Teraz nawet wiatr ustał, wcześniej wiało, ale nie ma słońca. To, co było wczoraj, choć też nie było jakoś gorąco, to dzisiaj właśnie tego nie ma. Ale da się znaleźć też ładne miejsca w Lidzbarku, choć no nie zachwycił nas na tyle, żeby wyjeżdżać stąd z myślą, że kiedyś tu wrócimy, w przeciwieństwie do tych poprzednich miejscówek. W związku z tą pogodą niepewną zawijamy wcześniej i myślę, że jeszcze zrobimy sobie przystanek w Płocku nad Wisłą. No i tam podsumujemy tą podróż. Więc teoretycznie moglibyśmy tu przyjechać tylko na weekend, na 2 dni, no ale wtedy nie mielibyśmy wczorajszego zachodu słońca. Więc jednak 3 dni to jest to. 15:30, jesteśmy w Płocku. Chwilę się powłóczymy, zjemy coś i to będzie koniec tej jeziorowej, bądź co bądź wciąż, eskapady. I to by było na tyle. 17. Jesteśmy w Płocku. Niestety jakiś korek na autostradzie, więc 2,5 godziny pokazuję do domu. Był to bardzo udany wyjazd. Pierwszy dzień chyba najfajniejszy, bo było ciepło i to kąpielisko to prawda odkrycie sezonu. Drugi dzień już taki nieśpieszny, slow life. Trochę sobie pojeździliśmy po Pojezierzu Brodnickim. Piękny zachód słońca we dwoje. No a dzisiaj to już tak bardziej po prostu taki powrót z przystankami, można powiedzieć. No ale generalnie udany wyjazd i tak jak rok temu mówiłem, że tak raz w roku bym chciał jeździć na jeziora, tak dziś chcę powiedzieć to samo i podtrzymać, że niekoniecznie w ten sam rejon, bo ja rzadko jeżdżę w ten sam rejon, chociaż to pierwsze kąpielisko na pewno, na 100% Dobra, ja nigdy nie mówię na 100%. Na 99,9% wrócę i jeszcze na nim będę. Tyle. Trzymajcie się do kolejnych filmów.